Vibe. Teraz wybudzę się za nas Oni telefon, bo dumna jest mama Czekam na znajdę swój balans Jestem cięziora i będę to miała, a jak? Mimo, że czasem było mi ciężko. Wcienja game, game, game start.

Twoje włosy to zawiła sprawa. Oprócz wyzwanie w rozwiązanie, miuki. Włosy w centrum równowagi. Pech. Chicken banana. Chicken banana. Chicken banana. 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 Chicken.